Witam was w mojej drugiej części filmu, już będzie ośmiominutowy odcinek. Ech, te struktury powinny się chyba mnie nie bugować. A nie jestem pewny. Hmm. Nie myślę, że to jest koniec, czy czy gram w nieskończonym świecie. Hmm, nieskończonym świecie. Hmm. Też tak nie reaguję, jak spadam, może za chwilę umrę. Tylko wierzę szczęściu. Hmm. Tak to dużo kwiatków, chce mi się żygać. Cóż, lepszego terenu tutaj nigdzie nie widzieliśmy. A też nie chcę, żebyśmy... Żebyśmy błądzili. O nie, to chyba inny teren. Uuu. Jeszcze nie mam łóżka, to więc się zastopuję teraz i zobaczymy się, gdy będzie już, już dzień. Witam was z powrotem, jak, wi jak widzicie, będzie pomyśleliście, że już jest dzień, ale tak naprawdę naprawdę wyłączyłem tego potwory, bo musiałem to zbudować, a kilka razy prawie creeper mi wybuchł, więc nie chciało mi się to odbudować, a miałem ciągle jedno H P w... Znaczy nie jedno H P, tylko jedno serduszko. Pewnie bym umierał, gdyby nie te buty. Hmm, co tutaj porobić? Mam trzy pary drzwi i kabel. Mam nadzieję, że to starczy. Na razie nie słyszę małych zombie, więc się cieszę. A się nie cieszę, jeśli już słyszę, to jednak taki mały gówniak przybiegnie już po tobie. Robię sobie może trochę węgla. I tak będzie po prostu trwał. Teraz moje przetrwanie to, więc naprawdę teraz na sto procent widzimy, gdy będzie dzień.
Jak teraz widzicie, jest dzień. Teraz trochę potniemy, jak to się nazywa, potniemy tego. Trochę drewna na domek. Jeszcze jednego barra, tutaj żadnych zwierząt nie będzie. O nie, królik, ale co to mi da? Ale wyżyję na craftingu. Albo zamiast domku ozdobię trochę drewnem. Drewno, drewno, drewno. No to nie przebiega, tak zabiję pająka. By nam nie przeszkadzał, bo był na mnie zagrawany, bo siedział tu. Myślę, że jakąś podłogę możemy ogarnąć. O, żelazo. Dwie suki, zawsze na mieczyk. Gram na normal, ale to bym wolałbym mieczyk. A poza tym chyba to. Przepraszam bardzo, zacząłem na nie na nagłe, nie nagłe yy, cięcie. I coś tam musiałem zrobić. Myślę, że tylko podłogę zrobimy. Tego. W sumie mogę zasądzić, bym miał dwanaście. O, już taki myk, że nocy nie widać, na czym stoi. A na craftingu nie wiem. A zawsze to tylko jedno drewno. Znaczy, jedno drewno, to to jedno drewno. No, oj, włączy mi się łuk stykłowcy. Teraz cichutko podejdziemy. Owcia!
To, to było takie małe cięcie, bo ja musiałem tą opcję zmienić. Troch, trochę zmniejszyłem to szybkość tą. I tak jest trochę szybko, ale mam na zero teraz. Ech. Dwie wełny, dobra sprawa, będziecie mogli oglądać, co ja robię, co ja będę mógł robić. Mm. Ech. Tak myślę, że pójdę po sadzonki, jeśli zostały. Bo, bo jednak stracić sadzonki może zniknęły. Nie wiem, kto to wie. O, jeszcze chyba nie zniknęły. Och, jak dobrze. Nie zniknęły. Dobrze, nie zniknęły, to troszkę zbierzemy. Jeszcze gdzieś chciałem drzewo. To nie było to, ale zrezygnowałem? Nie, to nie było to. Bo to była brzoza. Ech. Ojcz. No zniszcz się. Pyk, pyk, pyk. Fr, fr, fr. Wchodzę tu. O, tu jeszcze lepiej. Jednak znalazłem to drzewko. Znalazłem to drzewko. Rozsadzimy jak farmę trzciny cukrowej mamy. Zrobiłem, tylko na to była. Nawet nie będzie nam potrzebna. Posadzimy bliżej. Może urośnie na cztery. Jest taki myk, że... Co? Ej, lol. Co mi rzeczy wypadają, nie przetrzymam. Czasami jest tak w Minecrafcie, że... Znaczy nie czasami, często, w sumie dobra, czasami, że trzcina cukrowa rośnie na dwa w górę. A tak możecie sobie drogę zrobić. Nie macie powietrza, robicie się na dwa. Szczerze tak postawiłem, ale nawet fajno. Taka jedna ciekawostka. <laughs> Trochę piasku zbieramy. Żeby też mi się nie popsuło. <sighs> No jak jest taki mechanizm, co normalnie jakby urosła, to się niszczy. Ale na przykład jak nie chcesz nic za dużo, potrzebujesz powiedzmy tam dziesięć tylko, to robisz sobie taką wielką farmę z całego świata przeleciałeś na kreatywie. Wziąłeś kaz- każde i zrobisz taką wielką farmę, która rośnie na cztery. A na trzecim, tak na czwartym w górę odciny jest. W sumie, czekaj. Robisz to tak, to raz, dwa, trzy. Więcej na trzecim, żeby czwarty się nie pojawił, ale to było głupie, długie. He? O nie! Chmurka! Przestań. O nie, muszę się schować szybko do mojego domku. To pewnie apokalipsa Herobrine'a. Przynajmniej domku się nic nie zbugowało. Zamknę drzwi, żeby to tutaj nie... Co się stało z moim piecem? Mówię, to jest strasznie nowa wersja, jeszcze się trochę baguje. Hmm. O, halo, przyjaciel. Nie musiałem... Może uda mi się to odbugować. Ach, chuj z nasionkiem. Sorry za słownictwo, ale nasionko nie jest teraz ważne. Chcę odbugować ziemię. Halo. Halo, udało mi się. Na stopień. Musiał to szkło. Ha! Tak jakby coś ciągle nad, nade mną było. Dobra, takim bugiem, glitchem czy coś też. No w sumie za chwilę i tak kończę. Jestem trochę zmęczony, przyznam. Troszeczkę, troszeczkę, kuźwa, straciłem jedną węgiel. Ech, troszeczkę jestem zmęczony, bo sobie z chwilą wstałem, nagrywam, jakoś mam trochę energię na nagrywanie, więc... Się ugotuję to jedno mięsko. Kurde, jakby, jakby dał się tak glitchować, że w momencie kliknie z tym, że ty odzyskujesz, ale się traci. To, to jeden będzie ciągle tak stał i tak jeden zaoszczędzi tak dużo węgla. Mm. To to zamkniemy. Mm.
<laughs> Jeny, jak to wyglądało. Ojeny. Jeśli macie jakiś pomysł na serię w Minecrafcie, to zaproponujcie. No nic nie kosztuje. Jak sami będziecie mieć co oglądać jakąś serię. No to ja się żegnam. Taki krótki odcinek w miarę z Minecrafta. A się żegnam przy tej dziwnie wyglądającej świeczce tutaj. I widzimy się później. Ale nie po cięciu. Pa.